Te jabłka nie spadły dzisiaj z drzewa, tak jak deszcz z nieba, ale niektórzy z Polaków chyba tak. Jak na przykład mój znajomy Adam, który mówi, że jedno jabłko dziennie w zupełności wystarczy, aby być zdrowym. Adam ma poniekąd rację, bo wszyscy przecież wiemy, że podstawą zdrowia jest dobre odżywianie. Gdyby jednak było tak, że jedno jabłko dziennie wystarczy, aby być zdrowym, to tutaj, gdzie się teraz znajdujemy, w południowym sadowniczym regionie Polski, wszyscy mieszkańcy byliby bardziej zdrowi niż w reszcie kraju. A tak nie jest. Co zatem zrobić, żeby być zdrowym? Tego spróbujemy dowiedzieć się 50 km stąd, w Nowym Targu, na pikniku zdrowia.
Ja bardzo dużo jabłek jem. Co najmniej 3-4 jabłka dziennie, naprawdę.
Czy jedno jabłko wystarczy? Ja jem dwa.
Ja jem dwa jabłuszka dziennie.
No i co, i to wystarczy, jest pan zdrowy?
Nie wystarcza.
Podobno jedno jabłko dziennie to jeden dzień dłużej życia, no? Tak kiedyś mi mama przynajmniej mówiła.
Jedno jabłko niczego nie załatwi.
Jeżeli zjemy to jabłko, a resztę będziemy jeść fast foody, to to nie ma sensu <laughs> według mnie.
Jedno jabłko dziennie zdecydowanie nie wystarczy. Co najwyżej może zaspokoić jakieś potrzeby dietetyczne, dostarczenia witamin.
Ale to jest dobry początek, żeby wytworzyć u siebie taki nawyk zdrowego trybu życia.
Potrzebny jest też ruch, potrzebna jest aktywność fizyczna.
Ruch po prostu powoduje to, że jestem sprawniejszy, dużo lepiej czuję się.
Jestem przekonana, że Polacy chcieliby dbać o zdrowie, natomiast niekoniecznie mają pomysł, jak o to zdrowie dbać. No i przede wszystkim brakuje konsekwencji, brakuje systematyczności.
Jesteśmy coraz bardziej świadomi, natomiast nie przekłada się to na takie praktyczne działanie.
Tak, żebym był aktywny w sporcie, to nie, ale troszeczkę ćwiczeń.
Gimnastyka przede wszystkim. Mało jeść. W moim wypadku to nie idzie, tak, bo mi wszystko smakuje.
Holistyczne pojęcie zdrowia zakłada, że organizm ludzki jest całością. Czyli jeżeli chcemy zatroszczyć się o swoje zdrowie, poprawić funkcjonowanie organizmu, to musimy pamiętać o różnych sferach.
My zdrowie traktujemy dość wycinkowo. Interesuje nas zdrowie układu krążenia na przykład. I medycyna tak najczęściej nas leczy. Zdrowy narząd, zdrowy organ czy zdrowe ciało. Natomiast to holistyczne podejście to jest właśnie to zdrowie psychiczne połączone ze zdrowiem fizycznym i z tym zdrowiem społecznym.
Tak, czyli prawidłowej diecie, wysiłku fizycznym, aktywności. Jeżeli jest niezbędna, to również farmakologia, rehabilitacja. I tylko wówczas, kiedy będziemy pamiętać o tych wszystkich sferach, łączyć je ze sobą, jesteśmy w stanie tak naprawdę osiągnąć pożądane rezultaty i poprawić stan swojego zdrowia.
Wielu Polaków bardziej dba o swoje uzębienie, Bardziej dba o swoje zdrowie, więcej po prostu czasu poświęcają, żeby nie tak szybko starzeć się.
Teraz chodzę na aquaerobik, chodzę na fitness.
Oczywiście jest grupa ludzi, która chce być zdrowa i zdrowo się odżywia, staje się coraz bardziej aktywna, interesuje się tym, stara się to wdrożyć, ale jest spora grupa osób, która wie i nic z tym nie robi.
I bardzo mało ludzi chodzi. Namawiam, mówię, że jest fajnie i nie mają czasu.
Z tego, co obserwuję, pacjenci przychodzą do specjalistów za późno.
Coś zaczyna doskwierać, potem lawinowo się to sypie i każdy ma pretensje, że ojej, parę lat temu jeszcze było wszystko ok, nagle bolą mnie plecy, boli mnie łokieć, boli mnie noga.
Przede wszystkim raz na rok, na pół roku powinni robić sobie podstawowe badania. Badania krwi, poziom cukru.
Cukier mam w normie i tam co robiłem badania, jestem prawie zdrowy.
Jak się pani na Vitbergu podoba?
Super, mogłabym leżeć cały dzień.
Wibroterapia poprawia krążenie, wpływa na układ nerwowy, na układ mięśniowy, wpływa pozytywnie na metabolizm, więc może stanowić samodzielną metodę terapii, rehabilitacji, ale bardzo dobrze jest łączyć wibroterapię przykładowo z dietą.
No jeżeli chodzi o wibracje, no to tu otwiera się też profilaktyka. Badania, którymi my zajmujemy się na WF-ie, wskazują, że można wykorzystać wibracje właśnie, żeby zapobiegać osteoporozie, zapobiegać ryzyku upadkom osobom starszym, czy w sporcie jako ten czynnik, który nie zniechęca ludzi do aktywności fizycznej, tylko pomaga im się zregenerować.
Wibroterapia jak najbardziej może wspierać inne aktywności, może być dodatkiem do aktywności fizycznej.
Jeżeli lekarz nie stwierdzi takich ewidentnych przeciwwskazań medycznych do korzystania z wibracji, to w zasadzie wibracja jest dla wszystkich.
Mamy, babcie mówiły zawsze wszystkiego trzeba jeść po trochę, nie można mieć żadnej przesady.
I wtedy się człowiek dobrze czuje. I wygląda tak jak ja, co mam prawie 75 lat.
Za mało się tak naprawdę mówi o tym, że jest ogromna potrzeba łączenia metod i patrzenia na człowieka i na jego zdrowie jako na całość, a nie pojedyncze jakieś tam dysfunkcje, bóle czy też choroby.
Musimy pracować nad świadomością ludzi i to coraz młodszych tych ludzi, żeby oni już wzorowali się na rodzicach, dziadkach, że jednak to jest ważne.
Takie imprezy jak ten piknik zdrowia są wręcz niezbędne. Nie tylko motywują do działania, przypominają, że zdrowie jest ogromną wartością, ale też dostarczają możliwości, tak? Propozycji i człowiek, który weźmie udział w takim spotkaniu, być może wyjdzie stąd z pomysłem na siebie, co może zrobić, żeby to zdrowie chociaż odrobinę poprawić.
Dbać o zdrowie trzeba, to fakt. Holistycznie, bez wątpienia. Inaczej prędzej niż później z naszym zdrowiem będzie po jabłkach.